Hej ludziska, tu Winter, a to następny odcinek z Doom trzy. Mm, No dobra, jak mówiłem wam, zrobiłem ten film, zrobiłem ten filmik dzisiaj z dużymi trudnościami, bo komputer mi cały czas y, się włącza, nie wiem, coś mi, co znowu z nim jest, więc y, pewnie też się będzie włączał, więc za to bardzo wam, was przepraszam. No i ruszamy dalej. Sobie zbudujemy. I będę jeszcze zapisywał chyba dużo razy, bo <laughs> wolę jak to tego materiału nie stracić. Dobra, lecimy. Dobra. Dobra, tutaj nie wiecie. Okej. Coś już wiem, co zrobić. Jest. Idziemy dalej. Jakiś zombie? Nie, bo bez głowy właściwie. Więc dobra. O, o. Dobra. Padł. Dobra, tutaj zapiszę. Jak mówiłem, zaraz wracam. Dobra. Lecimy dalej. Bardzo skupieni.
Co? Przestraszyłeś mnie. Ależ się cieszę, że cię widzę. Myślałem, że jestem sam. Ostatnio było tu cholernie nieprzyjemnie.
No i dobra, spoko.
Hydrokon wysadził obwody i jest niestabilny. Uważaj z tą giwerą, rykoszet w szklane osłony może wysadzić całe to miejsce w powietrze.
Spoko.
Spróbuję to ustabilizować.
Ja idę dalej.
Pójdę do gabinetu naukowego, kiedy przejmę nad tym kontrolę.
Do P D A. Sprawdźmy, zaraz tu sprawdzę. Brain coś tam. No, a nie, Ma to nie. Mm. Nie, paru chłopców uderzonych dobra, nic ciekawego, to nie ma. Lepiej tutaj nie. Dobra, idziemy dalej. O, jak się przeskakuje? To? Nie. Jest tu, dobra. No idzie, idzie. Chodź, chodź. O. Wiedziałem, że tu będziesz. Dobra. Dobra, a, no tak. Trzeba się inaczej zrobić, dobra. Mhm. Tu sprawdźmy. Apteczka. Nie, czekaj, to się tak. Mm. Hello? No! Dobra. Yy. Aha. Się przestraszyłem, że coś zrobiłem źle. Coś jeszcze w dodatku będzie? Dobra. Pozbierałem. To co tutaj jest? Nie, to nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Mhm. Mm. Nic nie ma. Mm, też nie. No dobra, czyli tutaj idziemy.
Bezpieczniejsze światy dla każdego. Przez wieki ludzie na Ziemi toczyli wojnę o dwie rzeczy niezbędne do życia człowieka.
O! Co mnie to?
Wypełniając swoją misję tworzenia światów bezpiecznych dla wszystkich. W C niedawno ogłosiła skonstruowanie H
Choć jest to dopiero prototyp, hydrokon dokona przełomu, kończąc na zawsze ze wszystkimi niedoborami wody i paliwa.
Więc zaraz wezmę karabin.
Rozdzielając molekuły tlenku żelaza, hydrokon wytwarza tlen i wodór, tanio i bezpiecznie.
Mhm. Uuu! A ty! Wiedziałem, że dobrze zapisać. Dobra, tutaj też zapiszę. Mm, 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 nic nie ma. Winda? Winda do Alfy. Mm, Laboratorium Alfa. Dwa. Sektor dwa. Dział naukowy Un- Union Airspace. Sektor dwa. <clears throat> O, coś się zepsuło.
Here at the U A C, we make
No, znowu jestem. Jak mówi... Jak mówiłem... Um, gra mi się... Znowu komputer mi się wyłączył. A! What the hell? Co to było? Mm, mięso. No dobra. Tu są gry, tu nic ciekawego.
Here at the U A C, we make
Nie, dobra, idziemy dalej. Oho. Ciekawa skrytka. Dobra. Mm, mm, mm. No. Co teraz? O! Hello! Coś jeszcze tu będzie? Tak. Grubas i... I grubas. W zasadzie.
Coś mi tu za mało. Jeszcze coś musi być. To mnie leje. Jest. Co, odlałeś się już? Ty też się chciałeś skorzystać z tej ubikacji, co? Nie udało się, niestety. Dobra. Nie, tu nic, tu apteczka. Dobra. Tu nic. O! O! To ciekawe. Tu nic. Dobra, kibel rozwalony. Idziemy dalej.
O Boże, na pomoc! Jest tam kto?
Nie, nie ma nikogo. O! Widziałem. O Boże. Sorry, ludziska. No dobra. Dwa. No dobra. Mhm. Idziemy dalej. A ty co tam pierdzielasz, co? Dobra, nie, nieważne, idziemy dalej. Nie. On się? Jest. Trudno. Nie, znowu ty. Pełno ty popatrz. Dobra, idziemy dalej. Mhm. Kolega spierdzielasz? Nie wstyd ci? No. Wiem, co dalej będzie, bo wszystko już nagrałem, tylko znowu mi wszystko popsuło się. Jak zwykle. No dobra. Idziemy. Tutaj zaraz wyskoczy mi apteczka.
Zapiszę. Bo tu zaraz im będzie. Też mu się nie udało. O, powietrze mi spada, no tak. Będzie imp, ale... No i koniec z nim, tu zapiszę znowu, bo mi znowu coś wyjdzie.
Od początku ery kosmicznej
Tu moje ziomki idą, więc nie obchodzi mnie to, idę dalej, zapiszę.
nie tylko w opracowywaniu nowych technologii, ale także w maksymalnym
No nie, jeszcze nie zapiszę. Tu mi wyskoczy zaraz. Zastrzelę go, no dobra, idziemy dalej. Tu jest... O, zaraz właśnie tu chłopaki do mnie strzelają z innej drużyny. Zapiszę, idę dalej do nich.
marzenie
Zastrzelę ich, jak mi się uda znowu. Udało mi się zastrzelić ich.
doktora Malcolma McIvera
Marine, drużyna Bravo melduje, że zlokalizowała twoją pozycję, ale nie może do ciebie dotrzeć.
Tu mi gościa mówi, że mi koledzy szukają, ale mnie to nie interesuje, więc idziemy dalej.
Idź przez pożar techniczny. Spróbuj dołączyć do nich w sektorze trzecim laboratoriów Alfa.
A, zapisałem, zapisałem, idziemy dalej. <clears throat> Tutaj dalej już nie wiem, bo nie nagrywam. O kurczę, ktoś mnie strzela. Chodź. Tutaj beltówka i tu jest karabin. I padł, dobra. Zapiszmy, bo nie wiadomo, co się będzie działo. O, a jednak żyje jeszcze. No tu i... I... Yy, fuck. O. Dobra, spadł. Znaczy... Leży. Bo spa spaść nie mógł. Coś. What the hell. O co chodzi? Dobra, nieważne. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Jest tu kto? Nie ma nikogo. Jest tylko magazynek i pas z amunicją. Spoko. Zapiszmy dalej, idziemy dalej. Tu trzeba nadać drylu, bo tutaj naprawdę... Bo znowu mi się coś wyłączy i to. Z tego. Coś mi tutaj je... Ble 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 ble? Co to, co to, co to jest ble ble? A, to ty. No i... No i padł. I spoko jest. No idziemy dalej. Ech. Zabierzmy tutaj apteczki, wszystko zabieramy. Zapiszmy, bo znowu mi... Ile mamy? Ka ten, yy, nie kasy, tylko magazynku, jeszcze troszeczkę mamy amunicji. Sprawdźmy tutaj, tu, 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 tu magazynek, spoko. Idziemy.
Nie strzelaj.
Mogę ci pomóc. Wszystkie światła są wyłączone. Poprowadzę cię, jeśli zabierzesz mnie z tej bazy.
Spoko, gościu. Zapiszmy to i... Ale i tak wiem, bo już... Jak wiecie, to grałem. I tak zginie.
Impulsy elektromagnetyczne wyłączyły systemy zasilania w tym rejonie. Uważaj. Duży mógłby uszkodzić nasze światła.
A kto to jest ten duży? Tu zaraz imp wyskoczy i go zabije. No, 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 no.
Chodź, nie mogę czekać.
Spoko, spoko. Spoko Maroko działa.
Jest jeden. Nie możemy się zatrzymywać. Musimy iść.
No spoko, ale zginie zaraz, wiesz? O!
Co to było?
Jeszcze nie. No dobra.
Trzymaj się blisko.
No co, boisz się? No ja też się boję. I tak zginiesz i tak.
Chodź, nie mogę czekać.
Dobra, już idę.
Zabij to!
Gdzie? Gdzie on jest? A, nie zginąłeś.
O mały włos.
Ja, <laughs> jak przedtem grałem tutaj, zapiszę. E, to zginął. Gdzie ty jesteś? What the hell?
Szybko, nie możemy się zatrzymać.
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Szybko, szybko, szybko. Tędy.
O Boże, nie pozwól, żeby to coś mnie dopadło. O, dzięki Bogu jest martwy.
Idziemy. Jeszcze prze przeżyję. <laughs> Ja to wam mówię. Przeżyję.
Trzymaj się, zbliża się kolejny.
Gdzie? Gdzie ty go widzisz? Zbliża się ten. A.
Zabij to!
Gdzie? A tu. Zabił? Nie mówcie, że go zabił. Nie! Kurczę. <laughs> Wczytamy. Yy, tak, tak, dobra. Nie udało mi się go uratować. A, uratujemy go jeszcze raz. No przecież ja wyczytuję. Mhm, mhm. Tutaj zaraz wyskoczy.
Trzymaj się, zbliża się kolejny.
Coś tutaj wyskoczy, kurczę, nic nie widzę. Jestem gotowy.
Zabij to!
Dobra, przeżyjesz?
O mały włos.
Przeżyłeś, <laughs> haha. Dobra, zapisujemy dalej, idziemy.
Chodź, nie mogę czekać.
No dobra, dobra, tylko nie wiem gdzie iść. Ten... U, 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 u. Szybko, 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 szybko. Ha, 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 ha.
O Boże, nie pozwól, żeby to coś mnie dopadło. O, dzięki Bogu jest martwy.
Przeżyłeś dalej. Spoko, spoko. E, nie wiem gdzie idziemy.
Jest wyjście. Szybko, nie możemy się zatrzymać.
Dobra, ale tędy? Nie! Dobra, nara ci. Idę stąd. Miło było, ale się skończyło. Podrzucę może granatę mu. No, chyba zginął. Dobra, zapiszmy to. Kurczę, kot, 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 kodo. Mhm. Kodek. Proszę, kodek. Sukces z kompresem nie. Może e-mail ma. Yy... Nie, to na pewno nie. Kot. To jest jaka szafka? zero trzydzieści dziewięć, zaraz. Poczekajcie chwilę, miałem zapisane w to w tym. W notatniku i zaraz wracam. Nie chcę mi się odsłuchiwać tych, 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 tych pierdzi... <laughs> pierdzimonsów. Dobra, to jest moje, jak to na... moja nazwa. Więc nieważne. Eee, zaraz. No dobra, eee, jak to było? Tak. Eee, jeden, zero, dwa. Okej. Wiem, znowu jak to cheatuję. Cheater ze mnie. Ale to nie jest takie cheatowanie. To ten, y, po prostu prawie przeszedłem tą grę, więc no prawie. Więc jak to ten, ma, miałem zapisany kod. Więc sorry za to, że albo komuś jak to, który mm, kto niezbyt lubi takie rzeczy. Teraz jak to się tutaj tam wejść, zapisz to. Nie! Da się wejść, da się wejść. Ja tu mówię wam. Da się wejść. Inaczej, inny, inną drogą. Dobra. Wszystko, wszystko jak to zbiorę. Dobra. Y? No to apteczka jest. Dobra. Napisz jeszcze raz, bo nie wiadomo co się stanie. Idziemy. Yy, dobra, tędy.
Hmm. Dobra, dobra. What the hell? Nie mówcie, że tu pająki. Nie lubię strasznie ich. Tak wkurzają. No, no. Dobra. E, ja tu się z wami będę już żegnał. E, bo to będzie <laughs> dalej to będzie trudne. E, długie i trudne, a z, z moim teraz komputerem w ogóle jak to będzie o wiele jeszcze trudniej nagrywać, więc <sighs> jeszcze raz was przepraszam za te ucinki. No i mam nadzieję, że wam się to spodobało. No i jak teraz y, oczywiście yy, nagrywam o siedemnastej, o siedemnastej, więc już prawie będzie wieczór, więc yy, ży- życzę wam miłego wieczorku. No i cześć! Trzymajcie się.